Jakby pani podsumowała tą kadencję, która się skończyła?
Muszę powiedzieć, że ciężko było. Naprawdę ciężka ta kadencja, która nam upływa. To była ciężka praca i taka trochę mało owocna. No niestety praca opozycji jest takim dość ciężkim zadaniem, gdzie trzeba się napracować i często nie widać efektu, bo często wnioski, które na, bardzo często dotyczyły poprawy jakości naszych dróg, były po prostu odrzucane przez koalicję rządzącą. Natomiast jeżeli idzie o przyszłość, no trudno powiedzieć, jak ta przyszłość się ułoży. Na pewno e, nasze ugrupowanie, Wspólnota Samorządowa Gryf dwadzieścia jeden, osiągnęło niewątpliwy sukces. Jest nas dziewięciu w Nowej Radzie. Z tego aż czworo spoza Polic, z terenu. W Kołbaskowie są to dwa mandaty, czyli mój osobisty i koleżanki Iwony Wierzbickiej. Bardzo jesteśmy zadowolone z wyniku, bo naprawdę jest się czym poszczycić. Jeden mandat przypadł Platformie Obywatelskiej. Myślę, że jest to zasługą naszej ciężkiej pracy, mojej pracy czteroletniej na ten sukces. Natomiast jeżeli idzie o komitet wyborczy, jest to y, cała praca naszego zespołu, który startował do Rady Powiatu, jak również też i zaangażowanie klubu przyjaciół gminy Kołbaskowo i osoby pani wójt Małgorzaty Szwarc, ponieważ te dwa komitety się wspierały, stąd też ten nasz wynik na Rady Powiatu przełożył się w ilości dwóch mandatów, a nie jednego, tak jak było do tej pory.
Jak zamierza pani to zwycięstwo? Chcę przypomnieć, że Izabela Wesołowska-Kośmider zdobyła drugi wynik w, we wspólnocie samorządowej Gryf, zdobywając siedemset trzydzieści trzy głosy.
trzydzieści trzy głosy.
No, gratulacje. Jak zamierzacie teraz to zwycięstwo skonsumować i w najbliższej kadencji rządzić powiatem polickim w taki sposób, żeby to nie była powtórka z tego, co się działo do tej pory?
No jak Państwo wiecie, w większości niestety nie osiągnęliśmy, więc pewne rozmowy trwają. Natomiast my jako radni, już nie kandydaci Wspólnoty Samorządowej Gryf, na pewno zamierzamy z oddaniem pracować na rzecz naszego powiatu.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.